Cześć, witam w kolejnym nagraniu z cyklu Korzyści z bycia klubowiczem DuoLife. Dzisiaj skupię się na moim ulubionym aspekcie związanym z Duo, czyli możliwościami zarobkowymi, jakie daje nam firma. Jak już wspomniałem w poprzednim nagraniu, będąc zadowolonym konsumentem naszych produktów i polecając je paru innym osobom, możesz zrabatować swoje zamówienia nawet w całości. Ale nie musisz poprzestawać na tym. Firma oferuje multum różnego rodzaju prowizji dostępnych dla każdego aktywnego klubowicza. W tym nagraniu pokażę Ci te najważniejsze. Zacznijmy od samego początku, czyli rejestracji jako klubowicz. Zostanie klubowiczem nie wiąże się z żadnymi opłatami, jest całkowicie darmowe. Wystarczy tylko, że zakupisz produkty dla siebie o wartości 250 albo 500 punktów. Każdy produkt ma przypisaną wartość punktową dla prostoty rozliczeń osób z różnych krajów, w których operuje się innymi walutami. Osobiście polecam dokonanie zakupów na 500 punktów, ponieważ dzięki temu możesz otrzymać wszystkie możliwe prowizje i korzyści ze ścieżki awansów, co jest niedostępne przy aktywności własnej na poziomie 250 punktów. Pierwszą podstawową prowizją, jaką możesz otrzymać, to prowizja z marży. Jeśli polecisz komuś nasze produkty i dokona on zakupu, otrzymujesz prowizję w kwocie równej różnicy między ceną zakupu przez tę osobę, a ceną klubową, czyli taką, w jakiej Ty zakupujesz produkty. Czyli na przykład, jeśli ktoś z Twojego polecenia zarejestruje się jako klubowicz na pakiet 500 punktów, składający się powiedzmy z dwóch zestawów DuoLife dzień i noc, taka osoba zapłaci za nie przy pierwszym zamówieniu dwa razy po 300 zł, czyli razem 600 zł. Cena klubowa natomiast wynosi dwa razy po 250 zł, czyli razem 500, a zatem ta różnica, czyli 100 zł, trafia na Twoje konto. Kolejną prowizją, jaką firma dzieli się z nami, jest tak zwana prowizja ze struktury rabatowej. Polega ona na tym, że każdy klubowicz ma możliwość zarejestrowania bezpośrednio pod sobą maksymalnie 3 osób. Jeśli ktoś zarejestruje więcej klubowiczów, to czwarta i każda kolejna osoba trafia głębiej do struktury i zapełnia kolejne jej poziomy. Bez względu na to, czy sam umieściłeś kogoś w swoim zespole, czy zrobił to ktoś, w czyim zespole Ty jesteś, otrzymujesz prowizję od wartości punktowej zamówienia danej osoby. Z pierwszego poziomu otrzymujesz 5%, z drugiego i trzeciego po 4%, z czwartego i piątego po 3% i z szóstego 2%. Przy idealnym założeniu, że miałbyś wypełnione wszystkie 6 poziomów i wszystkie te osoby składałyby co miesiąc zamówienie na kwotę 250 punktów, otrzymywałbyś dochód pasywny w kwocie dokładnie 6472 zł każdego miesiąca. Jeśli byłyby to zamówienia na 500 punktów, wtedy Twoja prowizja wyniosłaby 12 945 zł miesięcznie. Jest to oczywiście przykład idealny, bo wystarczy, że ktoś poleci więcej niż 3 osoby, a ktoś inny mniej, już ta struktura będzie wyglądała trochę inaczej. Niemniej jednak chciałbym, żebyś zrozumiał samo założenie tego bonusu, jak on działa, w jaki sposób on funkcjonuje. Następny element naszego planu wynagrodzeń dla mnie to jest prawdziwy ewenement w branży marketingu sieciowego. To jest premia udziałowa. Firma DuoLife już od pierwszego miesiąca umożliwia Ci uzyskanie udziału w globalnym obrocie punktowym całej firmy. I są dwa sposoby, aby ją uzyskać. Jeśli szybko podejmujesz się działania i w ciągu pierwszych 30 dni od rejestracji w klubie polecisz 3 osoby na produkty o wartości 500 punktów, albo 6 o wartości 250, albo miks obu, osiągniesz w ten sposób pierwszy awans w strukturach kariery. Jest to poziom złotego lidera grupy i zakwalifikujesz się w ten sposób właśnie do premii udziałowej. Od tego momentu każdego miesiąca, w którym Twoi poleceni klubowicze będą składali swoje zamówienia, masz dożywotni udział w obrotach DuoLife SA. Oczywiście też sam musisz korzystać z produktu, no ale już na tym etapie masz te produkty po prostu za darmo, więc siłą rzeczy i tak z nich zapewne będziesz korzystać. Natomiast drugim sposobem na otrzymanie premii udziałowej, jeśli nie zależy Ci na tym, żeby szybko wystartować, jest osiągnięcie w dowolnym czasie drugiej pozycji w planie marketingowym, jaką jest młodszy lider zespołu. Mamy tu dokładnie taki sam wymóg jak przy poziomie złotego lidera grupy, ale bez limitu czasowego, plus wymagany obrót całego zespołu łącznie z Twoim osobistym zamówieniem, czy zamówieniami osób poleconych przez Twoich poleconych oraz osób, które polecił ktoś nad Tobą i umieścił je w Twoim zespole. I łączny taki obrót wymagany to jest 4000 punktów w przeciągu, <clears throat> przepraszam, w przeciągu jednego miesiąca, w przeciągu 30 dni. Tak? Nieważne w jakim czasie od rejestracji to zrobisz, jeżeli w ciągu 30 dni taki obrót pojawi się w Twoim zespole, wtedy osiągasz pozycję młodszego lidera zespołu i również kwalifikujesz się do tej premii udziałowej.
Idąc dalej, skoro już jesteśmy przy ścieżce kariery, jeśli wystartujesz naprawdę szybko i w pierwszych 30 dniach osiągniesz poziom lidera zespołu, czyli 8000 punktów obrotu, firma dodatkowo wynagrodzi Cię jeszcze jednorazową premią w kwocie 1500 zł. Jeśli pójdziesz za ciosem i w ciągu 60 dni od rejestracji osiągniesz następną pozycję, czyli kierownika zespołu, to do tego DuoLife dorzuci jeszcze kolejne 3000 jednorazowej premii. Wchodząc na pozycję lidera zespołu i wyżej, odblokowujesz sobie kolejny rodzaj prowizji. Jest to prowizja stanowiskowa. Na przykładzie lidera zespołu jest to 6% od obrotu punktowego całego Twojego zespołu, bez tego limitu głębokości, jak to mieliśmy w przypadku tej prowizji ze struktury rabatowej. Nie ma tam żadnego limitu głębokości. Jedyne, co ogranicza tutaj ten bonus, to jest na przykład, jeżeli gdzieś w Twoim zespole pojawi się inna osoba, która ma tę samą albo wyższą pozycję od Twojej. Więc do momentu, aż się nie pojawi taka osoba, z całości tego obrotu, który się generuje pod Tobą, otrzymujesz tę premię stanowiskową. Idąc dalej, na pozycji kierownika zespołu przy obrocie minimum 30 tysięcy punktów, dodatkowo firma udostępnia Ci nowiuśkiego Mercedesa C-klasy albo BMW serii 3 do użytku osobistego. Bez żadnych kredytów i leasingów. Jedyne, co Cię interesuje, to tylko lanie paliwa i uzupełnianie płynu do spryskiwaczy. Na kolejnej pozycji dochodzą jeszcze wycieczki na koszt firmy i inne dodatkowe bonusy, ale żeby nie robić też już za dużego mętliku w głowie, to myślę, że tyle informacji na raz będzie zdecydowanie wystarczające. Jeśli chciałbyś poznać plan kompensacyjny bardziej szczegółowo, to skontaktuj się z osobą, która pokazała Ci to nagranie, a na pewno wyjaśni Ci wszystko, co chcesz wiedzieć dodatkowo. Aby wszystko uprościć i skondensować najbardziej jak się da, to przedstawiam Ci teraz na ekranie szacunkowe wartości wynagrodzenia w zależności od liczby aktywnych klubowiczów w Twoim zespole. Mając około 5-10 osób, które regularnie korzystają z produktu, Twoje zamówienia oraz szkolenia firmowe są za darmo. Przy 20-50 osobach zarabiasz około 1000 do 2500 zł. Powyżej 70 osób są to zarobki rzędu 3500 zł plus samochód firmowy, a powyżej 100 osób przekraczamy już barierę 5000 zł i do samochodu firmowego jeszcze dodatkowo otrzymujesz zaproszenie na wyjazdy z innymi klubowiczami na koszt firmy oczywiście.
Plan marketingowy DuoLife w połączeniu z takimi narzędziami, jak na przykład wirtualny prezenter, sprawia, że awansowanie w strukturach firmy jest niezwykle proste. Wystarczy robić dokładnie to, czego nauczymy Cię podczas wdrożenia i korzystać z dostępnych narzędzi, które wykonują za nas tak naprawdę większość pracy. Ja jestem w klubie od około 9 miesięcy. W tym czasie osiągnąłem 3 awanse i czwarty już dopinam dosłownie na dniach. W moim zespole jest już ponad 110 osób i w przeciągu 2 kolejnych miesięcy mam zamiar zakwalifikować się też właśnie na ten program samochodowy. A to wszystko zajmując się tym projektem tak naprawdę tylko dodatkowo, nie rezygnując ze swojej obecnej pracy. I myślę, że to jest najlepsza rekomendacja, jaką można dać temu systemowi, że naprawdę robiąc to dodatkowo, ale z głową i zgodnie z tym, czego uczymy, można tutaj zarabiać naprawdę bardzo ciekawe, bardzo przyjemne kwoty i korzystać z takich dodatkowych bonusów właśnie jak samochód czy wakacje na koszt firmy. Jeśli chcesz zbudować sobie dodatkowe źródło dochodu albo szukasz jakiegoś stałego zajęcia lub po prostu chcesz się zabezpieczyć na wypadek, gdyby rząd <laughs> na przykład chciał zablokować i Twoją branżę, tak jak to się teraz dzieje, w której obecnie pracujesz, czy masz firmę swoją, to moim zdaniem nie ma lepszego miejsca niż DuoLife, żeby właśnie to zrobić, żeby zapewnić sobie takie zabezpieczenie czy dodatkowe źródło dochodu. Jeśli potrzebujesz więcej informacji na ten temat, to daj znać w komentarzu albo odezwij się do osoby, która udostępniła Ci to nagranie. Natomiast jeśli jesteś już klubowiczem DuoLife, to pochwal się w komentarzu, jak długo z nami już działasz, jak duży zespół stworzyłeś czy stworzyłaś i jaką pozycję w planie kariery obecnie posiadasz. Pozdrawiam wszystkich, dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia znowu za tydzień w kolejnym materiale. Cześć!